Portal nieruchomości online kropka p l tym razem zawitał do Łodzi przy okazji konferencji organizowanej przez Narodowy Bank Polski i Uniwersytet Łódzki. Z nami jest jeden z gości tej konferencji, profesor Mirosław Bełej. Nasz gość jest kierownikiem, kierownikiem Katedry Nieruchomości i Studiów Miejskich na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie, a także wiceprezesem Towarzystwa Naukowego Nieruchomości. Dzień dobry. Panie profesorze, wiem, że w swojej codziennej pracy uczelnianej zajmuje się pan między innymi analizą trendów i megatrendów na rynku nieruchomości, więc na początku takie może też szerokie, rozbudowane pytanie, ale jakie były dotychczas takie najważniejsze megatrendy, które odbiły takie największe piętno na rynku nieruchomości i w jakim miejscu w tej chwili jesteśmy?
Wydaje mi się, że jeżeli spojrzymy na zmiany ostatnich dwóch dekad, to bardzo widzimy, że zmieniło się sposób funkcjonowania społeczeństwa, że wartości i cele, które to społeczeństwo w chwili obecnej realizuje, jest inne niż dwie dekady temu. Widzimy perspektywę starzejącego się społeczeństwa i wpływu na rynek mieszkaniowy. Możemy obserwować proces transformacji ekologicznej gospodarki i to, co widzimy w chwili obecnej i przyszłości, proces transformacji ekologicznej budynków i mieszkań. Widzimy również proces gentryfikacji i proces trybalizacji, który de facto zaczyna nam dzielić społeczeństwo na pewne grupy plemienne pod względem poziomu finansowego, ale również pod względem, to co widzimy, wizję przyszłości, pod względem poziomu na przykład klasy energetycznej budynków. Jeżeli na to nałożymy bardzo szeroki proces urbanizacji, proces rozlewania się miast, czyli tego, że miasta się rozchodzą, kolejne osiedla budują się coraz dalej i dalej, to zaczyna być pewien problem, w którym osoby z nowych osiedli widzą taką um, absolutne ograniczenia funkcjonalne w kontekście dostępu do pracy. Na to nakłada się również proces powrotu do miast, czyli w efekcie, kiedy ten transport z strefy podmiejskiej do centrów miasta zaczyna być coraz droższy i coraz bardziej uciążliwy, deweloperzy szukają nowych przestrzeni pod budownictwo, co generuje bardzo wysokie ceny tych wolnych przestrzeni i zmienia tak naprawdę strukturę miasta. Jeżeli na to jeszcze nałożymy zmiany procesów informatycznych i informacyjnych, jeżeli zobaczymy, że zmienił się powoli, zwłaszcza po okresie covidowym, zmienił się taki sposób stylu życia. Kiedy klasycznie pracowaliśmy dom, praca, dom, a w chwili obecnej dom jest miejscem, w którym żyjemy, może być sto kilometrów dalej, ponieważ praca znajduje się w tym samym domu online i znowu mieszkamy w tym domu. To rekonstruuje nam sposób myślenia o funkcjonowaniu miasta, o sposobie budowy szlaków transportu, jednocześnie bardzo mocno wpływa na rynek nieruchomości komercyjnych.
Także to, że my się zmieniamy i zaczynamy funkcjonować w nowej rzeczywistości e, informacyjnej, informatycznej, naprawdę mocno wpływa na zachowanie całego rynku mieszkaniowego i właśnie na te trendy.
Mhm. Wspomniał Pan o społeczeństwie informacyjnym, czyli no, bardzo, bardzo dynamiczne tutaj zmiany jakby na naszych oczach zachodzą. Czy to, co ludzie piszą w internecie, jak się w nim zachowują, jakich informacji szukują, szukają, w jakich miejscach w internecie też się poruszają, może zwiastować jakieś trendy na rynku nieruchomości i faktycznie takie rzeczy można wyłapywać?
Wydaje mi się, że tak. I jest to pewien sposób myślenia nieklasyczny. To znaczy, że w większości przypadków, kiedy rozmawiamy o trendach, o dynamice, mówimy o dynamice cen, indeksów i innych podobnych spraw czy najmu. Natomiast to wszystko są fakty. To wszystko są ceny z przeszłości. Tak jak cena, która ma datę w akcie notarialnym, jest już ustalona miesiąc wcześniej, na przykład w, w, w umowie przednotarialnej, przed, przed, przed sprzedażą oczywiście, albo jest to cena ustalana na przykład trzy miesiące wcześniej w przetargu. W związku z tym mówimy o faktach. Ja mówię w tym momencie o spojrzeniu na ocenę aktywności społeczeństwa w oparciu o dostępne różnego rodzaju narzędzia. Jednym z takich narzędzi bardzo dostępnych jest Google Trends, a w zasadzie pakiet G-Trends w oprogramowaniu R, dzięki któremu możemy ustalić tak zwane wskaźniki R S V, dzięki któremu oceniamy, na jakim poziomie społeczeństwo interesuje się rynkiem mieszkaniowym poprzez wybrane słowa kluczowe. Dzięki temu możemy przewidzieć, i tak mi się wydaje bardzo mocno, że jest to możliwe, zanim zdarzą się fakty, możemy nawet kilka kwartałów wcześniej przewidzieć tą dynamikę zmian zainteresowania. W momencie, kiedy następuje gwałtowny wzrost zainteresowania rynkiem mieszkaniowym, co było obserwowane we Francji, w Niemczech i w Polsce, i po pierwszej takiej bardzo ważnej e, informacji o wejściu e, COVID dziewiętnaście, epidemii, nastąpiło lekkie zastanowienie się tych rynków. Ludzie przestawali wpisywać w internecie, wyszukiwać w internecie, w portalach internetowych, wyszukiwać mieszkania. Potem przyszła inwazja Rosji na Ukrainę i nastąpiło absolutne załamanie. I to absolutne załamanie jest obserwowane w Niemczech, we Francji, w Polsce. W związku z tym mamy pewną współmierność. I de facto można by się w tym momencie doszukiwać również wpływu na ceny, który tak naprawdę nie nastąpił. Na ceny mieszkań obserwujemy różne dane z rynku, porównujemy stan faktyczny tych cen, to nie nastąpiło. Ale jeżeli dodamy do tego również taką interwencję państwową w postaci kredytu dwa procent, który jest jednak bardzo mocnym wspomożeniem eh, popytu, popytu efektywnego, dofinansowaniem tego popytu, to widzimy, że to narzędzie zadziałało i większość uczestników tego rynku, większość osób na tej konferencji mhm. wspominało właśnie to, że był element, który doprowadził do wzrostu cen, który również był nawet wyraźnie pokazywany.
Panie profesorze, no osoby, które zastanawiają się nad kupnem mieszkania, no codziennie pewnie mierzą się z takim potokiem informacyjnym, tak? Jest, pojawia się mnóstwo informacji o rynku nieruchomości i takie osoby czytają rozmaite artykuły, raporty, fora internetowe, grupy facebookowe i często sugerują się tymi informacjami. I potem też często dochodzi do sytuacji, w, w której taka osoba no jednak zawyża tą swoją cenę mieszkania, prawda? Na ile taka właśnie taka trochę mm, informacja niesprawdzona jest faktycznie problemem dla kształtowania się cen na rynku nieruchomości, tak?
Znaczy ja, ja widzę tutaj dwa pytania. Pierwszy dotyczy, czy ludzie po prostu naprawdę interesują się rynkiem mieszkaniowym w kontekście zakupu. Tu dzieliliśmy na osoby, mhm. które popyt taki konsumpcyjny, inwestycyjny, to dwie różne kategorie. Zostawię inwestycyjny, bo to są specjaliści, w związku z tym się znają, rozumieją, działają. Popyt konsumpcyjny opiera się na takiej zasadzie, że generalnie ludzie podejmują najważniejszą decyzję w życiu przy bardzo niewielkiej liczbie danych. W związku z tym twierdzenie o tym, że oni naprawdę przeglądają wszystko, analizują, nie do końca jest prawdziwe, ponieważ oni mogą popatrzeć na to, co się dzieje, ale tylko tu i teraz.
Nie patrzą krytycznym okiem.
I to jest problem zasadniczy, ponieważ ci ludzie nie patrzą na trendy długoterminowe. Patrzą tylko na tu i teraz i tylko dzięki tu i teraz podejmują takie decyzje. W kontekście one mogą być złe lub dobre. Na to nie mamy wpływu. Natomiast czy y, y, myślę, że społeczeństwo przyzwyczaiło się, że jeżeli ceny są, odbiegają od pewnych średnich poziomów, zwłaszcza na rynku ofert, to wszyscy wiedzą, że i tak to ceny będą w negocjacjach ustalone niżej, co również dane Narodowego Banku Polskiego pięknie pokazują tą relację pomiędzy ceną ofertową a ceną zakupu.